Witajcie na moim odcinku. Czy w ogóle pamiętacie może Granny dwójkę? Właśnie, dzisiaj do niej powróciłem. A więc, przechodziłem Granny 1, to nawet było łatwo, ale zaczęło się coraz trudniej. Ja przeszedłem na normal, ale teraz, tym razem, będę przechodził Granny Chapter 2. Jeśli będziecie chcieli Granny Chapter 2, może trójkę, napiszcie może w komentarzach. Chyba tu babcia idzie, albo dziadek. Żeby nie było, że przy przypadek tutaj ktoś będzie. Bo raz tak miałem, że w środku tam ktoś był i ja po prostu prawie dostał zawału jakiegoś. Więc nie wiem. Więc tak dokładnie to nie wiem, ale ona poszła chyba nakarmić tego nóżka. A, zapomniałem, że ja gram z dziadkiem, więc dziadek poszedł. Przypominam, że dziadek często lubi chodzić na dole. Dobra, ja tutaj dziadka nie widzę. To ja sobie muszę otworzyć. Przy okazji se otworzę szafeczkę. O!
Oh my god.
Na pierwszy rzut mamy oto rażący pistolet, czyli paralizator, co razi. Pierw dziadka muszę zawołać, ale nie wiem jakim. Jakiego. Dobra, dziadek tańczy se. Czyli dziadek jest na górze. Dobra, nie trafiłem go. Pierwszy raz słyszę tą muzykę. Pierwszy raz słyszę tą muzykę, jak ktoś goni, bo oni chyba robili jakąś aktualizację, mi się wydaje. Nie no.
Przepraszam, dziadku, ale tutaj babci nie ma. Dziadzio? Dobra. Dziadzio se poszedł gdzieś. To włączę radyjko. Dziadziu. Wie. To jest okazja, bo dziadzio idzie teraz spać. Więc to jest okazja na to, żeby go porazić prądem lub mu od razu ukraść klucz. Ale mi się wydaje, że to pierwsze będzie lepsze, porazić go prądem. O, dziadek idzie. Dziadzio! Popatrz się w obiekt. Super. Nie no, dziadek, proszę! Dziadziu, musiałeś akurat w tym momencie... Nie no. Okej, nie no, teraz to z dziadkiem będzie inaczej. Tym razem to naprawdę.